Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie z tej strony duet Kubakaczor Mikerson, witaj Mikerson.
Jestem również ja oczywiście.
Kolejny odcinek ze skrzydłowych i w tym razem, słuchajcie, gramy na overpassie, dawno już go nie graliśmy i słuchajcie, Mikerson ma nową kamerkę, widzicie ją z prawej strony ekranu, więc powiedzcie, która lepsza, słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, a my zapraszamy do odcinka.
To niedobra kamerka, a nieważne, zapomniałem. W sensie nie zapomniałem, ale
E, głupie.
tak, trochę bardzo. Pochodź, pochodź. Ja mam U S P K, weź se.
Ta, ue, skąd niby? Co mnie żartujesz?
Żartuję takiego.
Przecież wiem, że nie masz. Ale...
To po co już stąd niby? Ale się nabrałem.
No...
<laughs> No czemu ty w niego nie trafiasz?
Nie, nie nabra... Powiecie...
Zawsze trafiasz heady, nie? Tym razem nie możesz.
Cicho bądź.
Ale dostałem w... Oj.
Nie no, nie wierzę w to. Przecież to jest banalne.
Co ty robisz?
Przecież to jest...
I chłop zginie. Mam nadzieję, że zginiesz, nie?
Chłopie, to było taktyczne. Co? Gdzie on był? Widziałeś go?
No nie.
Nie mam tą samą nazwę w ogóle, nie? Teraz to zauważyłem.
Ej, bez kitu.
Patrz, co zrobię teraz. Haha, Miki. Nie, no jaki fart!
Puh, i oni tego smoka rzucają. Nie zdążysz, nie?
Matka, jak się wystraszyłem. Nie! Coś miałem na głowie już. Chłop mnie widział. Dobra, nie ma, nie ma co. Znowu nie mam Glocka.
Chodzimy z pompą.
I, i prawo.
Ja patrzę lewo.
Zabijam lewo, mówię ostatni prawo, a ten mówi patrzę lewo. To ty... Weź graj z takim kimś. On ma mało, dostał ode mnie sporo. Lewo, lewo, ja obstawiam, gdzie on jest. On jest raczej w wodzie, wiesz?
E, A W P lewo. Lewo A W P, lewo A W P.
Kurde! Dobrze. Jest powód. Chodź, musimy im tak samo.
Ojej, a się zblokowałem. Tylko my nawet nie zdążymy dojść, oni już wyjdą, nie?
Co?
No właśnie.
Ej, jakiego heada na wstępie?
Fajnie.
Jak oni tak szybko tam są, a my jakby wiesz.
Nie, nie no. Przecież ja byłem schowany, nie? Mi się wydawało. Dobra widzowie, no.
Jesteś fatalny.
Niestety. Gramy Nuka, słuchajcie. Na sto procent.
Co jest? Ja tobie heada trafiłem. Biegnie ci, no. Pierwsza runda ważna.
Jest przy oknach? Jeszcze przeładowywałem. Leży jeden. Dziękuję, dwa strzały, dwa heady. Łomatko! Nad długimi i w ciemni.
Nie no, on biega, nie?
Zeskoczył. Jest na, za B S-em jakoś. Paka, słuchaj, i oni są raczej w krótkich, obstawiam. I masz dwadzieścia sekund jakby coś. Raczej u góry nie ma, bo się wyłonił. W, tu, w krótkich raczej. Dobra, i drugi.
Nie!
Było blisko.
Ej, ale... Tak obok niego strzelałem bez kitu.
No, a się nie spodziewałem, że aż tak dobrze to zrobisz.
Wychodzimy razem długie, czy idziemy...
Szyby, szyby. Żółte, żółte. <gasps> I drugi mała rampa.
Dostał rikoszetem.
Mała rampa. Prawo! Uratowałeś tą rundę. <laughs> Ale jak ja strzelałem, chłopie.
A ja też chłopie strzelałem i ostatnim rikoszetem dostał takim o... W sensie rikoszetem.
Ty, ty żeś rozpędzał takie full auto, mówię, pomogę ci, ja żem też takie full auto dostanę, że hit.
Tak. W sensie wszyscy.
Krótkie? Dwóch. Plantuję. Raczej. Jest za silosem. Dobra, mamy to. Pomagam.
Dwóch okno.
To fajnie, że tak w czas, w czas mówi, że ja się spodziewałem jednego. Ja nie żyję jakby coś.
Jest dalej tam.
Myślałem, że wychodzi, bo widziałem cień, no.
Cienkie. Jeden z cienkich.
Co ja mu tam rzuciłem tego?
Jest w długich. Jest obity. Drugi w szybach, tak?
Tak.
Miki, on wyszedł! Miki, co ty zrobiłeś? Aha, bo ty tu jesteś. Chłop nic nie mówi, no.
No! Prosto w głowę mu celowałem.
Chłop nic nie mówi.
Widziałeś tego typa, co zebrał największą ilość punktów? Ej, czemu do C S A nie mogę wrócić? Halo! Największą ilość punktów w tym, w jeden z dziesięciu?
Ta.
Oj, jedna pesteczka była. Chłop osiemset trzy, nie? Jak mieć wiedzę na wszystkie te? Ale debil z chłopa.
Chłopie! Ja idę przez tego smoka i coś się zablokowało, nie? Wyciągam kosę, ciacham i to on. <laughs> Nie, no nie wierzę, co ja zrobiłem.
Gdzie?
W krótkich. Miki, zrób kosę, bo łatwo jest.
Oj. On ma W P, uważaj. Widziałeś? On, on cię nie widział!
Wiem.
Nie, nie, nie rób. Ale ty jesteś głupi.
Ale no i tak.
<laughs> Nie rozumiem.
To co, przegrywamy ten mecz? E, e, Miki, Miki! Co za ty?
Tak. No.
<laughs> Ja nie wierzę!
Nie wierzę, jak miałem mu zrobić, chłopie?
Był plecami do ciebie.
Przez milisekundę dosłownie. Chłop ucieka na ich ten. Ale...
Ucieka, ucieka.
<laughs> On ucieka.
On nie, oni nie wiedzą, gdzie ja jestem, nie?
<laughs> On cię nie widział.
<laughs> Dlatego poszedł stąd.
Strzelał tak o. On chce ci kosę zrobić, nie? Ja to czuję.
Mów?
On cię nie wi... O.
Mówisz, że...
Myślę, że zginiesz.
Że on zginie. No ja myślałem, że on tu przyjdzie.
Ja też.
A go nie słyszałem, na shifcie chyba poszedł. Rampa, rampa. No tam.
Ej, zablokowałem się od drzwi.
Okej.
Myślisz, że on już wszedł długie?
Tam jest paka, wiesz, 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 wiesz. On to szyb pewnie wszedł, bo są rozbite. Chociaż nie, ja je rozbiłem, nieważne. On może, on mógł podnieść, podnieść jego auga, nie? Albo być na górze może teraz. Albo przy pace.
Dobra, zamknij. <laughs>
<laughs> Będę ci wymieniał wszystkie miejscówki. <clears throat> W długich przy pace jest.
Ja pier... Nie! Nie mogę! <laughs> Się wcelowałem i nie to...
Ale to jest dziwne, że jak ty przybliżałeś, to on nie słyszał nic.
On nic nie słyszał.
Nawet jak strzeliłeś.
Zamykałem drzwi, chłopie. Zamykałem drzwi, chodziłem sobie bez shifta, nie?
Strzeliłeś. No to jesteś taki ty, no nic nie słyszy, w sensie.
No, bez kitu.
Dwóch rampa lewo.
Kurde! On z tym augiem w tych siedzi. No tam. Wceluj się, on tam wyjdzie. On tam wyjdzie, wceluj się po prostu i... Dobrze.
Nie słuchajcie i post... Słuchajcie, spadła ra- Mikersonowi ranga, więc zdenerwowaliśmy się na grę i musimy odrobić straty. Wygrywamy teraz dwa mecze, nie?
Tak.
Mówię wam, to jest spoiler, wygrywamy teraz dwa mecze. <laughs> Nie skupiamy się jednak na sto procent, słuchajcie. I tak już nie zdążysz.
Wpuść mnie tu, debilu! <laughs> Jest okno jeden.
No jest, dostał. Dostał ode mnie. Nice. Mamy to. Mamy pierwszą rundę.
Uważaj! Dobrze, że ro- rozbroiłeś bombę.
Długie i szyby teraz, nie? Uciekł, uciekł, uciekł. Nice.
Jak ci zrobił?
No uspa chcę.
Czemu uspa, no?
A czym? Kosą?
A, bo nie masz już zero M K, masz. Dobrze.
No bo nie przeładowałbym.
A.
Chyba otworzył, otworzył. Leży. I rampa.
Idź, idź, ja idę okno.
Rampa, rampa, prawo.
Dobra, biorę go, biorę go. Biorę go, biorę go, biorę go.
Bierz go na siebie. Nie pytaj. Rampa, rampa, żółte, rampa między żółtym a żół- rampą. Chciałem powiedzieć między żółtym a żółtym. Już się zapętliłem, słuchaj. Jest rampa, rampa. Rzucam flesza. <laughs>
Sorry.
Ty nie wiesz, co się stało. On góra może być, nie? Nie wiem, gdzie może być. Ale lewo.
Właśnie. Nie trafiłem! Nie trafiłem, Boże, nie trafiłem, Boże, nie.
On tu raszuje raczej te szyby.
O, obity jest, no.
Ledwo go widziałem, nie? Przez tego.
Dobrze, ale przykucnął.
Dobrze, słuchajcie, tak jak mówiłem, wygrywaliśmy ten mecz. I co, lecimy na drugiego Nuka. Bo tylko Nuka gramy teraz. Dobra, git. Nice!
Dobrze, wychodźcie. Panowie.
<laughs> No.
Uuu, ale heada dostał. Ale zebrał śmieć.
Nice.
No i co to jest?
No fajna, fajna ta animacja, no wiem.
Widzisz? Widzisz na killfeedzie, widzisz?
Ta, ta. Nice.
Przyjść też?
Nie, nie. Możesz iść na plecy, no. Albo coś, ja nie wiem. Jak on będzie otwierał drzwi, ja mu będę zamykał, nie?
Dobra.
Ja to się będę z nim bawił.
Idę na plecy, przytrzymaj go.
<laughs> Nie! Nie, źle kliknąłem, źle kliknąłem. Zamiast zamknąć to otworzyłem.
Ło!
<laughs>
Drapałem się. Co? A, bo jeden, no tak, zapomniałem.
Ej! Nejdy nie działają na drzwi, nie? Co jest? Przestały działać na... Bez kitu. Już chyba trzeci... Trzeci raz mam w tym meczu taką sytuację, że rzucam nejda na drzwi i on ich nie wybucha. Mam go, mam go! Zostaw. Dzięki.
<laughs> O, jed... Jedna pestka, no cóż.
No. Słuchajcie, zobaczmy, czy dostaniemy rangę. W sensie, czy Mikerson dostanie.
Coś ty, absolutnie nie.
O, Miki dostał, Miki dostał, Miki dostał.
To tak. O, serio?
Teraz pytanie, czy ja dostanę. Jeżeli on dostał...
Bo chyba mnie wywali z gry, nie wiem, co się stało. O, wywaliło mnie z gry, fajnie.
Niestety u mnie nie ma. Słuchajcie, bardzo dziękujemy za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, a my się żegnamy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć, pa pa.
Siema.